Wychowawczyni Poli jest coraz bardziej zaniepokojona problemami, jakie stwarza spokojna niegdyś uczennica.
Pola, czy możesz mi wyjaśnić, co twój brat robi w szkole?
Nauczycielka domyśla się, że nastolatka ma
Nie bądź arogancka.
No nie miałam co z nim zrobić, a on nie lubi zostawać sam w domu.
kłopoty w domu.
A gdzie jest wasza mama?
Nie wiem.
Pola, co to znaczy, że nie wiesz, gdzie jest wasza mama?
To nie Poli wina, mamy nigdy nie ma.
Pola, proszę mi natychmiast powiedzieć, co się dzieje.
No, tata wyjechał na kontrakt za granicę i matka nas olała.
Co to znaczy olała?
Piotrek właśnie powiedział, co to znaczy.
Dobrze, usiądź, ja zadzwonię do waszej mamy.
Już dzwoniłam, tylko na mnie nawrzeszczała.
No, na mnie może nie nawrzeszczy.
W sumie to się chyba cieszę, że Kłosek się tak do nas przyczepiła i że zadzwoni po mamę. Ja już naprawdę nie mam siły jej szukać i prosić ją, żeby się nami zajęła. Niech nam w końcu ktoś pomoże.
Bunt i arogancja Poli nie biorą się z niczego. Ona ma ewidentnie problemy w domu. Zajmuje się młodszym bratem, a matki nigdy nie ma w domu. Ja również nie mogłam się do niej dodzwonić. No ale w końcu odebrała, powiedziała, że przyjedzie.